Witam serdecznie na naszym siódmym spotkaniu. Tradycyjnie na początek niedokończony utwór z tamtego odcinka. Klimaty country, inspirowałem się Charlie McCoyem, no i innymi harmonikarzami, którzy lubią ten styl. To będą zagrywki takie rytmiczne, bluegrassowe. Zaczynamy! Dziękuję bardzo. A teraz opracujemy sobie utwór, który jest bardzo popularny. Mają go w repertuarze bluesmeni, mają go w repertuarze chóry, które śpiewają w kościołach w Stanach Zjednoczonych. Właściwie znają ten utwór wszyscy ludzie na świecie. Gramy w pozycji 12, czyli w F durze. Harmonijka C. Zaczynamy od czwartego kanału. Tak.
Możemy sobie na koniec utworu zamiast piątego kanału użyć takiego zejścia, zakończenia, prawda? Bo jeżeli gramy jeden chorus, prawda, to potem w drugim chorusie możemy sobie zrobić, możemy sobie dodać jeszcze jakieś ozdobniki, prawda? Ale możemy zakończyć w ten sposób, prawda? Dziewiąty, ósmy, siódmy, szósty, szósty, czwarty, piąty. Proszę Państwa, w tym utworze zaokrąglałem nutki, czyli pomagałem sobie w ten sposób, że wymawiając wow, zaokrąglałem tą nutkę, prawda? Mówiąc wow, jest to taki łącznik między jednym dźwiękiem a drugim. Oczywiście nie można tego nadużywać, ale jest to wskazane, prawda? Właśnie, skoro rozmawiamy o tych naszych zagrywkach, o tym warsztacie, prawda, artystycznym, ja tu mam na rozpisce napisane takie różne punkty. Możemy parę z nich sobie omówić. Pierwszą z nich to jest wstążka, wstążeczka, prawda? A cóż to jest? Ja sobie tak nazwałem. To jest wtedy, jeżeli my nie kończymy i nie kończymy grać, a robimy jakby ślizg, jakby od niechcenia dodajemy sobie parę jeszcze nutek. Na przykład. Albo na przykład bluesmeni używają takiej wstążeczki, nazwijmy to, dalej kontynuujemy. Na tej nutce kończymy, ale dodajemy sobie jeszcze taki haczyk, prawda? Taką wstążeczkę.
Na tej nutce powinniśmy skończyć, ale dodajemy sobie jeszcze taką wstążeczkę. Możemy sobie różne jakby warianty tej wstążeczki stosować. U góry, na dole, przy tych rejestrach górnych, dolnych. Co my tu jeszcze mamy? Proszę Państwa, mamy taką zagrywkę, która jest dosyć charakterystyczna. Nazwijmy to charkot, prawda? No, przypuśćmy, że do chrapania tutaj w krtani dodajemy nasz kanał. Zobaczymy, co wyjdzie. No, ciekawa zagrywka według mnie, mająca taką energię, prawda? Rodzaj takiej, no, podbija to, podbija po prostu muzę, tak? Nazwijmy to. Mam tu jeszcze napisane coś takiego jak tremolando. A właśnie, tremolando, jeżeli do tremola dodamy jeden dźwięk dodatkowo, prawda? I będzie co najmniej dwa dźwięki, wtedy taką zagrywkę nazywamy tremolando. Bardzo popularna. Można u góry, prawda? Takie migotanie, przechodzenie z jednego kanału na drugi, ale oczywiście z zachowaniem rytmu. Dzielimy to na mniejsze wartości i wtedy jest taki ozdobnik, który nazywa się tremolando. Można stosować ślizg, prawda? Czyli ślizg polega na tym, że aby dojść do właściwego dźwięku, zaczynamy sobie grać wcześniej i słyszymy jeszcze przednutki takie, prawda? To wzbogaca. Oczywiście, tak jak mówię, nie ma co nadużywać takich. Wystarczy jakby na przemian stosować różne takie patenty, prawda? No, warto też pracować nad riffami, prawda? Nad takimi zagrywkami, które potem można dołączyć i grać unisono z innymi instrumentami. Na przykład, co możemy grać? Ano, możemy grać.
Prawda? Były tu trzy rodzaje takich zagrywek, takich riffów, prawda? Warto mieć ich 10, 20, prawda? Wtedy wzbogacamy warsztat i bierzemy sobie z kapelusza różną zagrywkę po to, żeby wzbogacić naszą grę, prawda? Słuchajcie, nasz przekaz, nasze audycje skierowane są przeważnie do dzieci i młodzieży oraz do ludzi, którzy zaczynają przygodę z harmonijką ustną. Już nie będę wracać do tego, że harmonika jest instrumentem zaczarowanym, bo o tym Państwo się przekonają. Ale będę nalegał, że warto eksperymentować na harmonice i warto odwoływać się do naszych tradycji. Na koniec coś ludowego. Bardzo popularna i śmieszna piosenka Ukradli gacie mojemu tacie. Na pewno znacie Państwo. Spróbujemy zagrać na wysokiej harmonijce. Ukradli gacie mojemu tacie. Dziękuję bardzo. Żegnam się do następnego razu. Myślę, że Państwo lubią się ze mną spotykać. Bardzo serdecznie pozdrawiam. Spółdzielczy Dom Kultury.